Siema Yorku z tej strony. Parę słów ode mnie na temat roweru Specialized Kenevo Expert. sto osiemdziesiąt skoku przód, tył. Elektryk, bateria siedemset, proszę Państwa, i, i, i no przede wszystkim ten widelec z przodu, dwupółka, coś pięknego. Stabilność jazdy zdecydowanie lepsza niż w jednopółce, to po pierwsze. Po drugie, mamy tutaj do czynienia z maszynką, już można powiedzieć, downhillową. I do tej pory ktoś, kto e, robił review w internecie, w YouTubie i opowiadał o nim, e, opowiadał o nim raczej z punktu widzenia osoby, która wynajęła go najczęściej na jeden dzień, na dwa, i taka osoba jeździła na nim i próbowała na nim robić rzeczy, e, do których trzeba się przyzwyczaić. Do tego roweru trzeba się przyzwyczaić, żeby je zacząć robić, tak? Dlatego, że jednak jest różnica pomiędzy taką zwykłą downhillówką, która waży w tym momencie, takie downhillówki już ważą po czternaście szesnaście kilo. Wiadomo, są cięższe. Średnia waga, na której ja jeździłem, to była demówka speca osiemnaście kilo. I ta y, demóweczka no była ciężka, ale po chwili się człowiek przyzwyczajał. Tutaj natomiast mamy już do czynienia z dwudziestoczterokilogramową masą, którą jest troszeczkę trudniej poderwać, ale mimo wszystko e, po zakręceniu dosłownie raz porządnie korbą dostajemy takiego boosta, jeżeli jedziemy jeszcze w trybie elektrycznym, że po prostu jesteśmy w stanie nadrobić tą stratę prędkości i wyskakiwać pięknie w górę. E, rower dziesięć dni, mocno ukurzony, dlatego że wczoraj jeździł w Bielsku. W Bielsku podjechałem szesnaście kilometrów pod górę i zjechałem szesnaście kilometrów w dół. Rower uniwersalny, można powiedzieć. Do podjazdu pod najcięższe góry, pod które żadne enduro nie podjedzie zwykłe. E, chyba że, nie wiem, pojedzie na nich Superman, no to wtedy podjadą oczywiście. Ale tutaj dostajemy takiego boosta, że jesteśmy w stanie zrobić na nim wszystko. A najlepsze jest to, że bateria jest ogromna i naprawdę możemy sporo pojeździć. Jak sporo? E, no wczoraj przejechałem, przejechałem cały czas, to było szesnaście trzydzieści. Dzisiaj przejechałem jeszcze na tej samej baterii, przejechałem, proszę Państwa, w tym momencie już dwanaście kilometrów pod górę i osiem kilometrów w dół, dlatego że wybrałem dłuższy podjazd, a krótszy zjazd. Mam jeszcze czterdzieści procent baterii, więc generalnie na raz, jeżeli podjedziemy, na raz, na jedno ładowanie jesteśmy w stanie przejechać, myślę, po ostrych górach, podjazdach i ostrych zjazdach około pięćdziesiąt do sześćdziesięciu kilometrów. W trybie turbo oczywiście mówię, najmocniejszym. W trybie eko, gdzie spokojnie możemy jechać, albo w trybie średnim, ten dystans oczywiście będzie się zwiększał automatycznie, tak? Zamocowałem na nim dwa błotniki z przodu i z tyłu, jednak kamienie walą. On jest standardowo oklejony od spodu taką naklejką Specialized, ładną. E, można go okleić dalej. Tutaj dostałem drugą taką, to sobie sam już naklejałem. E, od Speca w dwóch kolorach. Bidon też dostałem ze sklepu Sprint. E, rowery pole, polecam i pozdrawiam wszystkich. Ta sprężyna sprawuje się znakomicie.
Co jeszcze chciałem powiedzieć? Ten lakier jest oczywiście e, matowy i jest zajebiście e, niepraktyczny, bo już tutaj w tym momencie miałem delikatny uślizg i troszeczkę, troszeczkę już zarysowałem korbę i troszeczkę zarysowałem z przodu widelec. Eee, <laughs> miałem uklejać, a mówię, a się zarysuje, to się zarysuje, ale jednak boli. Co prawda po naklejce, więc jest szansa, że jak to zedrę, to, to nie będzie tego, ale tutaj na przykład już będzie. Ale to nic, to jest rower downhillowy, tak? Założenie jest takie, że miał mi służyć do downhillu. I dzięki temu też wróciłem do downhillu, dlatego że zdemontowali nam ławkę, którą mieliśmy tutaj, wyciąg. I teraz trzeba podjeżdżać pod górę. No co, pod naj, najbardziej strome stoki podjedzie bez problemu. A co tu jeszcze mamy? Ehm, mamy przede wszystkim to, tą świadomość, że jesteśmy w stanie podjechać wszędzie. I naprawdę wyciągi są nam zbędne. W Bielsku nie skorzystałem z żadnego wyciągu, podjechałem normalnie pod szyndzielnię na pełnym gazie i się niczym nie przejmowałem. Osprzęt bardzo dobry. E, nie ma się, nie ma sensu tutaj niczego wymieniać. Prędzej się to urwie podczas skoków downhillowych, tak? Niż e, i wtedy się wymieni na coś lepszego. A póki co działa znakomicie. Hamulce robią robotę. Hamulce robią robotę. SRAM Code zdecydowanie robią robotę w porównaniu do tego, co mamy. W zasadzie to tam też dają e, dobre sramy, ale tutaj dają kołdy. Jednak tu są lepsze hamulce zdecydowanie i zatrzymują, mają siłę zatrzymywać ten rower, a jest trochę masy, tak? Ja ważę prawie dziewięćdziesiąt kilo, rower waży dwadzieścia cztery, więc to jest rozpędzona masa i, i naprawdę staje w miejscu ten rower. Staje w miejscu, opony też robią robotę specowskie. Zalałem je mlekiem w tym momencie, dlatego że, oj, to jest też ważna uwaga, eee, dosłownie po, po dwóch dniach jazdy niefortunnie wyskoczyłem i nie doleciałem i zrobiłem snake'a z tyłu. Niby wymiana dętki raz, dwa, ale mimo wszystko wtedy jej nie miałem przy sobie, została w aucie. Na szczęście miałem tylko dwa kilometry do auta i wymieniłem, ale sama kwestia tego, że jednak rower jest cięższy i trzeba o tym pamiętać, że trzeba go mocno poderwać, mo-, trochę mocniej niż downhillówkę zwykłą i, i, no i, i pff, łatwo jest wtedy uszkodzić oponę przy lądowaniu niefortunnym. Tutaj natomiast przy mleku już się tak nie stresuję. Jadę ostro, skaczę ostro i się nie przejmuję. Mleko zarówno z przodu, jak i z tyłu jest uzupełnione przez C K Bike Shop. Też polecam i pozdrawiam Dominika. Eee, wszystko jest tak, jak być powinno, tak? Eee, tutaj nie ma się do czego doczepić. Jakość wykonania pierwsza klasa. Eee, manetka ta do zmiany prędkości, do zmiany turbo, tak? Możemy sobie też zmieniać tutaj przyciskiem elegancko. Eee, tym, tak? W rękawiczkach jest trudniej trafić. Eee, moc, jak widzicie, mocno się świeci. On jest troszeczkę przekłamuje, bo tak naprawdę zostało mi czterdzieści osiem procent baterii w tym momencie. Powinien być kreskę niżej.
A co tu jeszcze mamy? Co tu jeszcze mamy? Co tu jeszcze mamy takiego ciekawego? No siodełko standardowe. Oczywiście tutaj <laughs> zazwyczaj podjeżdżając pod górę jedziemy dosyć wolno, tak? Na normalnym rowerze. Tutaj natomiast jedzie się zdecydowanie szybciej i to aż się chce zdecydowanie szybciej jechać. Co za tym idzie, jednak ta amortyzacja tutaj tego tyłu jest istotna, szczególnie pośladków, <laughs> ponieważ e, obijamy się o wiele bardziej, tak? Podjeżdżając pod szczególnie kamienne podjazdy. Skacze nam to wszystko i, i czuć zdecydowanie, tak? Bardziej niż w przypadku zwykłego roweru, którym sobie delikatnie podjeżdżamy i omijamy te największe kamienie. A tutaj nie ma czasu. Tutaj, tutaj to kolega stwierdził śmiesznie wczoraj, który jeździ na lewo, że zdecydowanie powinni robić też bandy teraz już w, na podjazdach, bo czasami ciężko się złamać po prostu na zakręcie. Zastosowałem platformy takie z panka fajne. E, do tej pory nie zgubiłem jeszcze, że tak powiem, gripu na nich. Buty pięć ten mam, lepią się do nich, ale mimo wszystko platformy są bardzo dobre. Tutaj polecam trochę większe te platformy sobie wziąć e, do takiego roweru. E, I co jeszcze? No i generalnie polecam go okleić, tak? On jest standardowo oklejony, tutaj widzimy czarna folia, czarna folia. E, tutaj dali mi tą, od spodu jest już oklejony tutaj. E, no tutaj są te naklejki boksera, ale to, to nie są naklejki chroniące jakoś specjalnie, są cienkie widać. E, na przedni widelec polecam coś nakleić, ja nie nakleiłem, bo już chciałem jeździć. I co? I tutaj dają fajną gumę, taką porządną, chroniącą ramę. I ostatnia rzecz to jest regulowana sztyca oczywiście, szesnaście pozycji, tak naprawdę idzie w górę, w dół, ustawiamy ją w pozycji, w jakiej chcemy, bardzo istotne na podjazdach, a następnie idzie bardzo w dół, jeszcze może iść w sumie bardziej w dół i chyba tak zrobię. Muszę ją troszeczkę jeszcze obniżyć, przynajmniej o połowę tego, żebym mógł jeszcze bardziej agresywnie zjeżdżać. No i co? Po dwóch tygodniach prawie użytkowania muszę stwierdzić i mogę stwierdzić tylko jedno, jak na razie po użytkowaniu demówki, po użytkowaniu Stumpjumpera, po użytkowaniu enduro, to jest mój kolejny rower i to jest rower, który łączy w sobie enduro, Stumpjumpera, demówkę i tak naprawdę jest to najlepszy rower w tym momencie, w tym momencie najlepszy rower, na jakim kiedykolwiek jeździłem, jaki kiedykolwiek miałem i zdecydowanie moim zdaniem, moim skromnym zdaniem, wiele osób się może nie zgodzić, ale moim skromnym zdaniem to jest najlepszy rower obecnie na świecie. Możliwe, że ktoś powie, że oczywiście lewo w karbonie, które jest lżejsze, będzie lepsze, tak? Ale jednak ta masa, powiem Wam, jest ma w ogóle nieodczuwalna po pewnym momencie, jak już się człowiek na, przyzwyczai do niej, musi chwilę pojeździć, tak? Ktoś, kto jeździł na nim jeden dzień na wypożyczonym od speca, może powiedzieć, że masa jest ciężka i w ogóle będzie ciężko, ale ja mówię, że dosłownie po kilku dniach już zaczynałem się przyzwyczajać, a teraz po dwóch tygodniach e, jestem przyzwyczajony, już wiem, że muszę go po prostu mocniej poderwać i nie robi to na mnie już wrażenia takiego, jak robiło na początku. To pomimo tej masy e, ten rower robi robotę. Ten rower robi robotę, sto osiemdziesiąt skoku, e, ogromna bateria siedemset, Coś pięknego. Coś pięknego. W górę, w dół, w górę, w dół. Jak to mówią, cały czas do przodu. Także ogólnie polecam, jak najbardziej polecam. Oczywiście cena zaporowa trzydzieści tysięcy złotych, to mi, to mi się udało wytargować z panami ze Sprintu, czyli tam z trzydziestu jeden na trzydzieści mi zeszli. No, jako je pierwszy w Polsce, sprowadzony do Polski. Eee, cieszy mnie to, że tak szybciutko go dostałem. Miałem go dostać dopiero na koniec listopada, e, a tymczasem przyjechał w drugim tygodniu października. I, i co? I od tej pory <laughs> nabrałem sto procent ekstra chęci na jazdę. Nieważne, czy pogoda jest, czy pogody nie ma. Po prostu jeżdżę non stop i cieszy mnie to bardzo. Kondycyjnie trzeba się zmęczyć. Wiadomo, to już na temat elektryków versus zwykłe rowery nie będę się wypowiadał. Chciałem tylko powiedzieć konkretnie coś o tym rowerze, że jeżeli ktoś szuka maszyny, tak zwanej ultimate maszyny, która mu pozwoli robić wszystko i zarówno jeździć w górę i w dół, i to jeździć ostro w dół, najostrzej jak się tylko da, bo to jest downhillówka, to jest downhillówka, wiadomo, mogła, ktoś powie, że mogłaby mieć jeszcze więcej skoku, dwieście skoku, tak? Ale do downhillu dla osoby takiej jak ja, która jeździła ostatnim razem ponad dwa lata temu w downhillu, bo wtedy się przesiadłem na enduro i sprzedałem downhillówkę ze względu na kontuzję barku, nie pozwalającą mi już na taką ostrą jazdę. No i też ze względu na to, że zdemontowali nam tu wyciąg, tak? Oczywiście podprowadzenie jest fajne i jazda w dół, ale jednak jeżdżenie, jeżdżenie na, na wyciągu daje więcej frajdy, bo można więcej zjechać, tak? A przecież o to chodzi w downhillu. Tutaj natomiast podjeżdżamy bez problemu pod górę, zjeżdżamy w dół i mamy wszystko to, co jest nam potrzebne do szczęścia. Specialized Kenevo Expert dwa tysiące dwadzieścia. Rower jest niesamowity. Niesamowity po prostu jest. Polecam.